Duchu Święty,
Przyjdź, prosimy, Twojej łaski
nam trzeba. Niech w nauce
postąpimy
objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem
oświeceni,
w dobrem będziem utwierdzeni.
Czytanie z księgi proroka Barucha. Bądź dobrej myśli, narodzie mój, pamiątko Izraela. Zostaliście zaprzedani poganom, ale nie na zatracenie. Dlatego zostaliście wydani nieprzyjaciołom, iż pobudziliście Boga do gniewu. Rozgniewaliście bowiem Stworzyciela swego ofiarami składanymi złym duchom, a nie Bogu. Zapomnieliście o waszym żywicielu, Bogu wiekuistym. Zasmuciliście też Jerozolimę, która was wychowała. Wiedziała bowiem przychodzący na was gniew Boży i rzekła: słuchajcie, sąsiedzi Syjonu, Bóg zasmucił mnie bardzo, widzę bowiem niewolę moich synów i córek, jaką im zesłał Przedwieczny. Wyżywiłam ich z radością, a odesłałam z płaczem i smutkiem. Niech nikt się nie śmieje, że jestem wdową i opuszczoną przez wielu. Zostałem, zostałam opuszczona z powodu grzechów dzieci moich, ponieważ wyłamały się spod prawa Bożego. Ufajcie, dzieci, wołajcie do Boga, a ten, który dopuścił to na was, będzie o was pamiętał. Jak bowiem błądząc myśleliście o odstąpieniu od Boga, tak teraz nawróciwszy się, szukajcie Go dziesięciokrotnie. Albowiem ten, który zesłał na was to zło, przywiedzie radość wieczną wraz z wybawieniem waszym. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Pan wysłuchuje biednych i pokornych.
Patrzcie i cieszcie się, ubodzy, niech ożyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Niechaj go chwalą niebiosa i ziemia, morze i wszystko, co w nim żyje. Pan wysłuchuje biednych i pokornych, gdyż Bóg ocali Syjon i miasta Judy zbuduje. Tam będą mieszkać i mieć posiadłości. To będzie dziedzictwem potomstwa sług Jego. Miłujący Jego imię przebywać tam będą. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Alleluja, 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 alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W tej to chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie.
Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na początku, zgodnie z sugestią Ewangelii, można by było zapytać, co sprawia, że Jezus się rozradował w Duchu Świętym. Okazuje się, że spotykamy Jezusa, który się cieszy. Na kartach Ewangelii nie mamy zbyt dużo takich miejsc, w których by można było wywnioskować, że Jezus się cieszył. Ale tutaj ta radość się szczególnie ujawnia. Rozradował się w Duchu Świętym, ponieważ będąc w głębokiej relacji miłości z Ojcem, z Bogiem Ojcem, wiedział, że będą powody do radości wtedy, kiedy się wypełnia Jego wolę. Takim zwornikiem tego myślenia jest siedemnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana, w którym Pan Jezus wielbi Boga Ojca, zanim uda się na mękę i śmierć krzyżową. Wielbi za to, że mógł spełniać Jego wolę w tym życiu tu na ziemi, służąc Mu we wszystkim. I to jest główny powód radowania się Jezusa w Duchu Świętym. Możemy powiedzieć tak, że jak człowiek spełnia wolę Bożą i szuka tej woli każdego dnia, to będzie miał wiele powodów do radości. Ja w tym roku też mam wiele powodów do radości, mimo swoich chorób, cierpień. Wszystko to daję Panu Bogu. Wierzę, że ten, to się skończy i zatriumfuje łaska Boża, że będę uzdrowiony. Natomiast powodów mam wiele do radości, dlatego że mądrością serca jest szukać codziennie tego, co Bogu się, co Bogu jest miłe. Nie to, co człowiekowi się podoba. Nie to, co człowiek uważa za dobro subiektywnie. Bo nawet czynności, które wykonuje, działania mogą się wydawać dobre, Ale nie zawsze wszystkie, wszystkie te działania są potrzebne Panu Bogu i nie zawsze one przyczyniają się do chwały Bożej. Dam taki przykład i od razu przechodzimy troszkę do różańca, dlatego że, dlatego że w, w, tym bardziej w tym dniu czcimy Matkę Bożą, Królową Różańca Świętego, a ona także jako nasza Matka pragnie dawać nam dużo radości. I dlatego chcę, żebyśmy cieszyli się, rozumiejąc, że modlitwa różańcowa ma nas prowadzić także do radości w Duchu Świętym. Otóż kiedy byłem proboszczem na parafii, miałem krąg różańcowy, jak to na parafiach zwykle bywa, więc zwołałem takie uroczyste spotkanie przy herbatce i dobrym cieście. Usiedliśmy sobie razem. No i tak się pytam, a pani Małgosia to ile lat jest w Różańcu Świętym? No księże, ja już od samego początku, prawie dwadzieścia lat. A pani Łucja, jak długo? No już piętnaście lat. A pan Adam, jak długo jest? No jestem pięć lat, bo byłem za tą osobę zaproszony i tak dalej. No więc po tym pytaniu powstało, poszło następne pytanie, mianowicie w takim razie, a co wam to dało, że już tyle lat modlicie się w kręgu różańcowym w tej naszej parafii? I nastała głucha cisza. Zacząłem w ciszy serca stawiać pytanie właśnie Duchowi Świętemu, dlaczego teraz jest cisza, kiedy powinni się cieszyć i powiedzieć coś dobrego. Chodziło mi o to, jakie owoce to zaangażowanie w różaniec parafialny przyniosło w ich osobistym życiu. Ale jedna myśl, która mi przychodziła uporczywie do głowy, była taka. Jeszcze jest mało w nich miłości i jeszcze mało jest wiary. Zapytałem się, słuchajcie, a jak wam się układa w waszym domu? Z waszymi mężami, dziećmi? Jak wam się udaje w tym dialogu rodzinnym, małżeńskim? Bo jeżeli modlicie się szczerze, szukając woli Bożej, odmawiając różaniec, jestem przekonany, że macie bardzo duże zaopatrzenie od Matki Bożej na mądrość potrzebną wam na co dzień. Czy o to też prosicie? I cisza. I cisza. Myślę, że gdybyśmy teraz tutaj spotkali żywego Pana Jezusa i zapytali Go tak przez mikrofon, Panie Jezu, tak jak to dziennikarze czynią, co byś nam powiedział teraz? Co byś nam powiedział teraz? O co mamy też się modlić w różańcu? Bo oczywiście modlimy się w różnych tematach osobistych, społecznych, narodowych, kościelnych, tak. Ale dla siebie. To jestem przekonany, że te trzy rzeczy wymieniłby Jezus przynajmniej. O mądrość, w Duchu Świętym, o miłość do Boga, do ludzi i trzecie o żywą wiarę. Czwarte o pokorę. Można powiedzieć o piąte o ufność. To jest takich pięć palców, którymi się mocno łapie życie w swoje ręce. Ale dzięki tej ręce duchowej, czyli mądrość, miłość, pokora, ufność i żywa wiara. To jest takich pięć palców. Pięć palców, przez które, można powiedzieć, Duch Święty chwyta mocno w swoje Boże ręce przez nasze działania sprawy, które są dla nas ważne życiowo. Do jednej z tych pań, która mówi, proszę księdza, od kiedy ksiądz jest proboszczem w naszej parafii, to, to mi tak wiara wzrosła, to się pytam, to niech pani powie, co możemy zrobić dla tego Franka, który codziennie przychodzi pod kiosk z piwem i codziennie musi wypić przynajmniej trzy i ma trójkę dzieci, żonę, która nie zna ani męża, dzieci nie znają ojca, bo on ciągle jest pijany. Jak możemy mu pomóc choćby przez modlitwę? O, proboszczu, on się nigdy nie zmieni. Sprawdziłem w ten sposób, czy ma wiarę. Przed chwilą słyszałem, że mówi, że ma wiarę, bo wzrosła jej wiara. Ale miałem przekonanie, że jeszcze trochę mało. Skoro tak łatwo potrafiła powiedzieć, że ten to się już nigdy nie zmieni. My nie zmieniamy naszą modlitwą. Zmienia Pan Bóg, zmienia Matka Boża. My musimy ufać, że to Bóg jest doskonały i Matka Boża ma w sobie doskonałości, które zechciał Pan Bóg jej dać. I w związku z tym niebo sobie poradzi. I na tym polega postawa ufności. My możemy sobie nie poradzić, ale to nie my zbawiamy świat i człowieka, ale Pan Bóg przez pośrednictwo Matki Bożej chce działać. I teraz przykład pozytywny. Przykład pozytywny. W pewnej wiosce była rodzina pięcioro dzieci, ojciec alkoholik. Akurat inna osoba niż wcześniej wymieniona. I pytają mnie dziewczyny, bardzo zranione dzieci, lat siedemnaście dziewiętnaście, księże proboszczu, co mamy zrobić? Mamy dość tego domu, gdzie są ciągle awantury, kłótnie. Nie radzimy sobie z naszą psychiką już nawet w, tej, w tym momencie. Ja mówię, słuchajcie, wiecie, że jest taka modlitwa jak różaniec. Ty masz siedemnaście lat, ty masz dziewiętnaście, więc jesteście na tyle świadome dziewczyny i obecne w kościele, bo rzeczywiście chodziły co niedzielę one do kościoła z całej rodziny, że Bóg wam pobłogosławi, tylko bądźcie zawsze w stanie łaski święcającej i odmawiajcie różaniec codziennie, cierpliwie, tak jak jesteście w stanie.
Jeżeli jednego dnia odmówisz dziesiątkę, niech będzie dziesiątka. Jeżeli jednego dnia odmówisz trzy dziesiątki, całą część różańca, to dobrze. Chodzi o konsekwencje i zaufanie do Matki Bożej, że ona to wszystko poukłada. Jeśli wy to będziecie robiły, to ja, proboszcz, wam w tym pomogę i codziennie też będę do Matki Bożej razem z wami o to wołał. Codziennie macie u mnie zapewnioną przynajmniej dziesiątkę różańca. Minęło kilka miesięcy. Pytam się, czy się modlicie. No nie, jakoś nam się tak nie idzie, nie wychodzi. Ja mówię, spróbujcie, warto. Jakoś zachęciłem, poprosiłem Pana Boga o łaskę dla nich. Ruszyły. Minęło kilka miesięcy, przychodzi Boże Narodzenie i nagle dziewczyny mówią, księże proboszczu, to zapraszamy do nas na herbatę do domu. Proszę przyjść. No i któregoś dnia świątecznego podjechałem pod dom. Patrzę, ich ojciec, tych dziewczyn, stoi na dworze, gdzie pełno śniegu i zimno, pod latarnią. Widzę w jego ręku różaniec. Odmawia różaniec. W pewnym momencie przerywa różaniec, odbiera telefon i nagle się cieszy. Dopiero wtedy podszedłem do niego i się pytam, zmieniam imię, panie Pawle, czemu pan tak się cieszy? Fakt, że święta to jest czas radości, ale pewnie dostał pan dobrą wiadomość. Ksiądz proboszcz nie uwierzy. Ja nigdy się nie modliłem na różańcu, zawsze byłem do tego leniwy. A dzisiaj odmówiłem tylko jedną dziesiątkę różańca i dostałem pracę. Właśnie nie skończyłem tej dziesiątki, a zadzwonił do mnie znajomy, który się pytał mnie, czy chcę u niego pracować. To dobry człowiek i wiem, że potraktuje mnie dobrze i że będę z tego zadowolony. Nie muszę dzięki temu jeździć do Niemiec i być daleko od domu. Nie muszę tam pracować, mogę pracować na miejscu, zarobię dobrze. Tak się też stało. Rzeczywiście trafił do tej pracy już za kilka, kilka dni później i był bardzo zadowolony. Ale co się okazało w czasie tej herbatki w domu, na którą zostałem zaproszony? Że od kilku miesięcy już nie pije. Nie chce pić. W kilka miesięcy później zobaczyłem, jak jedzie swoim osobowym samochodem, wiezie taki wózeczek z tyłu, przyczepkę. Na przyczepce są płytki podłogowe, płytki na ścianę. Dowiedziałem się później, że łazienkę remontował, pralka nowa. Pytam się, panie Pawle, co pan robi ciekawego? Zmarnowałem parę dobrych lat.
Nie uszanowałem mojej żony, moich dzieci, postanowiłem to naprawić. I teraz wszystkie pieniądze, które zarabiam, inwestuję w mieszkanie, żeby odnowić moim kobietom mieszkanie. Zaczynam od łazienki. Rzeczywiście, widziałem tą łazienkę później, bardzo ładnie ją zrobił, potem kuchnię, potem wszystkie pokoje odmalował, odnowił, odświeżył. Zupełna zmiana życia. Zaczął chodzić do kościoła regularnie, do spowiedzi świętej. Ale mówię tym dziewczynom, słuchajcie, kontynuujcie różaniec. Jesteście młode. Chciałbyście mieć pewnie mężów trzeźwych, mądrych, poukładanych, żeby was szanowali jako żony, jako matki waszych dzieci. Módlcie się na różańcu, dokładnie tak samo, jak jesteście w stanie. Dziesiątkę różańca, trzy dziesiątki, jedną część, tak jak wam się powiedzie. Spróbujcie to zrobić. Za rok czasu pierwsza mi ogłasza, księże proboszczu, mam fajnego chłopaka. Cała rodzina chodzi do kościoła, wszyscy chodzą do Komunii Świętej, do spowiedzi regularnie. Jestem bardzo szczęśliwa i chcę za niego wyjść za mąż. W rok później, czy w dwa lata później, już nie pamiętam, następna mówi dokładnie to samo. Każda z nich ma poukładane życie od początku. Chcę w ten sposób oddać cześć i Panu Bogu, i Matce Bożej za dar różańca. I to jest taki przykład bardzo konkretny, że różaniec działa. Działa bardzo dobrze. Na wiele sposobów. Dam wam jeszcze jeden. Mianowicie zbliżały się, zbliżał się Adwent w mojej parafii, a parafia pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Mieliśmy rozgrzebane ściany w kościele, ponieważ trzeba było wymienić po niemiecką instalację. Dawniej kable były druciane, aluminiowe i one już były stare. I trzeba było wprowadzić linkę miedzianą, założyć nowe kontakty, gniazdka. Było dużo pracy. Człowiek, który się tego podjął, rozpoczął pracę, ale że jego szef oczekiwał od niego bardzo dużo wysiłku tej jesieni, żeby pracował w firmie, więc nie miał ani jednego dnia wolnego, żeby pomóc. I mówię, Matko Boża, co zrobić? Weź różaniec, jedną część dziennie w tej intencji odmawiaj. Tak zrobiłem przez dwa tygodnie. Proszę sobie wyobrazić, że w uroczystość Matki Bożej e, wspomnianą zaczynaliśmy rekolekcje parafialne. E, I w sobotę o czternastej pan elektryk przyniósł mi klucze i mówi, księże, wszystko jest gotowe, zamknięte na ostatni guzik. Można spokojnie korzystać z instalacji w kościele. Wszystkie ściany były już do tego czasu zatynkowane, zakryte, odmalowane, więc piękna łaska się wydarzyła. To jest to, co czyni Matka Boża. Różaniec sam w sobie nie ma żadnej mocy. Żebyśmy nie myśleli, że jest jakaś modlitwa, która jest cudowna. Nie ma cudownych modlitw.
Z cudów słynie Pan Bóg, Trójca Święta, z cudów słynie Maryja, słyną święci błogosławieni. Tu musimy mieć takie nastawienie, że kiedy my z czystym sercem modlimy się w miłości, w ufności, dostaniemy to, co prosimy. Jestem ciekaw i myślę, że wielu z nas, jak nie wszyscy, mamy doświadczenie owoców różańca w naszym życiu. Warto do tego wracać i prosić Maryję o taką mądrość, jak potem wykorzystywać dar różańcowy, żeby tą modlitwą różańcową przemieniać nasze rzeczywistości w nas, w naszym domu, w naszym otoczeniu. Jestem przekonany, że, że te przykłady, ale także nasze osobiste, albo którymi się wymieniamy między sobą, mogą sprawić takie umocnienie w nas, żeby nam się znowu chciało, żebyśmy mieli tą ufność, że naprawdę różaniec jest w stanie przemienić wszystkie rzeczywistości. Jeszcze takie inne doświadczenie moje różańcowe na koniec. Czas seminarium duchownego, a właściwie ostatni rok, szósty, tutaj w naszym seminarium w Szczecinie. I pamiętam, jak ojciec duchowny mówi do nas, do kleryków: słuchajcie, już niedługo dostaniecie, dostaniecie wyświęcenia kapłanów i tak was zachęcam, żebyście przez cały maj codziennie odmawiali jedną część Różańca Świętego. Nie o to, żebyście trafili do bogatych parafii, żebyście od razu szybko mieli takich przyjemnych dla was ludzi, bardzo miłych, bo to i tak będzie. Ale pomódlcie się o to, żebyście trafili do mądrych proboszczów, żeby mogli was czegoś nauczyć, żebyście mogli przyjąć jak naj, taką wiedzę praktyczną, duszpasterską, która wam się potem przyda w waszym życiu. Szczerze powiem, że mi się nie chciało, ale pomyślałem sobie, to jest mądre. Mi się nie chce, ale to jest mądre, bo jak trafię do pierwszego proboszcza, który mnie dużo nauczy, to będę się cieszył. I wtedy będzie mi łatwiej wejść dalej w życie kapłańskie, dalej będzie mi wejść łatwiej w pracę w innych parafiach. Więc tak zrobiłem. Było to dla mnie jakimś dużym utrudzeniem wytrzymać cały miesiąc wtedy i modlić się jedną część różańca. Wcale nie byłem chętny do różańca. Ale odmówiłem ten różaniec. I kiedy dostaliśmy już później po święceniach dekrety, które nas kierowały do poszczególnych parafii, to e, moi koledzy księża się pytają, jak ty tam się dostałeś? A dlaczego ty właśnie jesteś w tej parafii? A dlaczego właśnie u tego proboszcza? Ja tego nie rozumiałem. Moi, moi koledzy bardzo obserwowali w tym czasie, gdzie są jacy księża proboszczowie i sobie marzyli, gdzie pójść. A ja nie marzyłem. Ja po prostu odmawiałem różaniec. I trafiłem do parafii Ducha Świętego w Stargardzie Szczecińskim, gdzie proboszczem był ksiądz kanonik Mieczysław Tłamacz, wspaniały człowiek, o którym nawet komuniści w tamtym czasie mówili, że wy macie tutaj wspaniałego proboszcza, to jest bardzo mądry, zacny człowiek, wszyscy go szanujemy. Rzeczywiście miał wielką mądrość w podejściu do ludzi i tą mądrość potrafił przekazywać. I też oddaję w ten sposób chwałę Panu Bogu, że Rzeczywiście Matka Boża w swojej miłości, opatrzności doprowadziła do tego, że trafiłem do takiego proboszcza, który dużo mi przekazał w ciągu pierwszych trzech, trzech lat kapłaństwa. To taka zachęta, drodzy, w tym dniu, żebyśmy umieli cieszyć się tak jak Pan Jezus w tej Ewangelii. Bo, to, bo też Ducha Świętego będzie nam przybywać, jak będziemy odmawiać różaniec, a kiedy sobie jeszcze damy czas na takie rozważanie poszczególnych tajemnic różańcowych, to zawsze łaska Boża tego działania Ducha Świętego będzie się w nas pogłębiać, a dzięki temu będzie nam raźniej żyć i raźniej będzie nam modlić się na Różańcu Świętym. Jestem przekonany, że coraz piękniejsze łaski będą przypływać na wasze życie, więc nie pozwólmy, żeby smutek gościł w naszych sercach, na naszych ustach, jak mówi Księga Mądrości Syracha, żeby nie pozwolić duchowi smutku zawładnąć naszym życiem. Nawet jeżeli mamy duże problemy, czy w małżeństwie, czy w rodzinie, ufni bądźmy, że Matka Boża wie, jak temat rozwiązać. My nie musimy mieć tego pod naszą kontrolą. Oddajemy to pod władzę Maryi i cierpliwie odmawiamy różaniec, wychwalając Pana Jezusa i Maryję w tajemnicach różańcowych, a tematy zaczną się rozwiązywać.